Hołk. Dzisiaj miałem odpuścić sobie challenge ze względu na kumulację w ostatnich dniach ćwiczeń, ich nadmiaru i mojego zmęczenia po przerzucaniu tych kamieni wszystkich, ale zobaczyłem, że Magdalena Solich-Talanda dała mi zadanie, a Magda to jest wielokrotna mistrzyni świata i wielokrotna rekordzistka świata we freedivingu i mieszka, wyobraźcie sobie, w Bielsku Białej, także, także nie mogłem odmówić Magdzie. Jakoś wykonam to ćwiczenie. Jestem troszkę połamany, a ćwiczenie jest karkołomne, tak, takie chodzenie żabką, jakby taka żabka, nie wiem jak to nazwać. Magdo, nie mam łapek niestety przy sobie, ale wykonam to zadanie w takim razie jeszcze raz w czepku, żeby się jakoś wkomponować, żeby się poczuć może troszkę jak na basenie. Także do dzieła. Hej!
Była sobie żabka mała, rere kum kum, rere kum kum, która mamy nie słuchała, rere kum kum bęc. Na spacery wychodziła, rere kum kum, rere kum kum, innym żabkom się dziwiła, rere kum kum bęc. Ostrzegała ją mamusia, rere kum kum, rere kum kum, by zważała na bociusia, rere kum kum bęc. Przyszedł bociek niespodzianie, rere kum kum, rere kum kum, i zjadł żabkę na śniadanie, rere kum kum bęc.
Oj Magdo, Magdo. Ćwiczenie okazało się wyjątkowo trudne, niespodziewanie. Raz, że kręgosłup mnie strasznie bolał od tych poprzednich ćwiczeń, a dwa, że po prostu chyba, nie wiem, <laughs> jest bardzo ciężkie. Wygląda niewinnie, ale jest masakra. Pewnie totalnie źle wykonałem. Także skrytykuj, poradź coś, daj opinię. No i dzięki. Hej.